W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden w Egipcie miały miejsce niesamowite zjawiska, a mianowicie nad koptyjskim kościołem świętego Marka pojawiała się postać Maryii. Wydarzenie to powtarzało się nawet kilka razy w tygodniu przez około dwa trzy lata, a co najciekawsze, ich świadkami były miliony ludzi różnych wyznań, którzy uwieczniali ukazujący się wizerunek na zdjęciach, a kilka z takich objawień transmitowała nawet lokalna telewizja. Jednym z cudów towarzyszącym temu zjawisku miało być uzdrowienie muzułmanina, udającego się w najbliższym czasie na operację, który po ujrzeniu Maryii odzyskał zdrowie. Często wspominano także, że tej przepięknej świetlistej postaci towarzyszyły gołębie tworzące znak krzyża, a samych świadków tych przypadków było tak dużo, że cud został uznany przez zwierzchników wyznań chrześcijańskich z Egiptu. W roku dwa tysiące dziewiątym w grudniu na wyspie Warak el Hadar, znajdującej się na Nilu, tysiące osób było świadkami ukazania się postaci nad kopułami cerkwi koptyjskiej pod wezwaniem świętego Archanioła Michała. Było to chyba najbardziej spektakularne wydarzenie nakręcane przez masę ludzi i wrzucane na portale społecznościowe takie jak na przykład YouTube czy Facebook. Bardzo dziwne zachowanie przyjęły w tym czasie media na całym świecie, które postanowiły milczeć w tej sprawie, podczas gdy w sieci panowała burza kontrowersji. Niewątpliwie objawienia mające miejsce w Egipcie są bardzo ciekawym zjawiskiem, tym bardziej, że istnieją nagrania oraz setki relacji świadków tamtego wydarzenia. Jedna z teorii zakłada, że objawienia miały za zadanie przestrzec lokalnych chrześcijan przed ich przyszłym prześladowaniem oraz przed państwem islamskim. A jaka jest prawda? Co sądzicie?